Siema, witam was na dzisiejszym vlogu, jestem tutaj z Leonem.
Siema.
Co, jesteśmy oczywiście gdzie? Pod Lidlem. Jest godzina dwunasta czterdzieści cztery, także trochę późno, ale co no. Lecimy zaraz do Lidla, sobie coś kupić i potem latujemy na trening, nie?
Tak jest.
No Leon, coś chciałeś powiedzieć jeszcze?
E, siema, ogólnie dziękuję wszystkim, którzy piszą do mnie po plany, bo serio mega dużo ludzi pisało. Szczególnie po tym pierwszym, po tym ostatnim vlogu. E, no i co, piszcie dalej. E, tam ludzie piszą, że są zadowoleni z tego planu, także zapraszam po plany.
Tutaj gdzieś wam wyskoczy I G nad Leonem, także zapraszamy.
Tak jest, zapraszam.
Patrzcie, to są nowe precle.
Ej, biorę go, biorę go.
Precel z serem. Wiesz, Leon?
Bierzemy go, nie?
No właśnie, ja miałem nie jeść niby na biału, ale, ale chyba sobie jednak wrzucę te precelki.
Dobra, robimy teścik kawy lidlowskiej. To tu się nie przedstawia.
No po to musisz pod... A nie, dobra. A bo to jest...
No nie, czy tu chyba, nie?
No, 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 no. dwieście, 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 no.
Dobra, zostawiam.
dwieście, no.
dwieście? pięć złotych?
O kurde, ile?
Pojebało ich? Dobra. Ma test kawy z Lidla. Za mocna. Brakuje cukru, bo cały cukier zajebali.
To mocna? Leon będzie precla testował.
To jest serem.
Jak ocenka?
Trochę smakuje jak bułka serowa, ale o dziwo smakuje zupełnie inaczej niż zwykły yy, precel.
Dla mnie precel z solą to jest po prostu... Czy, no Boże, precel z tym, z serem to jest po prostu zwykła buła serowa, tylko w kształcie precla. No ale nie zmienia to tego, że jest to szczerze zajebiste, nie?
Aha. Tak. Dzisiaj miałem robić nogi, ale sobie to zamienię. Będziemy robić klatę triceps razem z Walkiem. To jak na ostatnim vlogu chyba.
A ty już robiłeś w tym y, tygodniu płaską?
No tak, ale ja sobie robię dwa razy w tygodniu płasko.
Niestety dzisiaj nie zrobimy naszego ulubionego ćwiczenia na ławeczce, tego wiesz, yy, na siedząco rozpiętek na ławeczce, ale...
Czemu nie?
No bo robimy od dołu na, na bramie. Na bramie jakby od dołu do góry, nie?
Aha. Okej. Ty wziąłeś energola, czy nie?
Czemu jak pójdziemy? Nie. Ja mi jeszcze została dosłownie ostatnia miarka P W R A.
Aha.
To wsypię po prostu wszystko, co jest w tej puszce do ryja i jutro mm, po mojej szkole podjedziesz pod, pod moją szkołę i pojedziemy sobie do tego, do K F D.
Dobra, dobra. No ja jutro wykładów nie mam. Dzisiaj miałem wykłady na ósmą <clears throat> do dziewiątej trzydzieści, potem mi następne odwołali. Poszedłem spać do dwunastej i mnie tak jakoś, nie wiem, jestem zamulony strasznie przez to. Mam kawkę. Taka jest średnia, ale lepsze to niż nic.
K F D to jest wasze miejsce na reklamę.
Lidl to jest wasze miejsce na reklamę, pozdro. Sponsorujcie nas.
Szczerze, idealny sponsoring to był tak. Lidl, K F D i kurwa Orlen albo...
My jesteśmy na każdym vlogu w Lidlu, oni nas powinni już dawno sponsorować.
<coughs> albo Orlen jeszcze. Paliwo by się tak przydało człowieku, jakby sponsorowali.
No to prawda.
Ale to są, są, są.
Zbyt mocna jest ta kawa dla mnie.
Ja tak przy okazji jeszcze zanim lecimy na siłkę, chciałem wam wszystkim podziękować za wszystkie komentarze, łapki i suby. Naprawdę nam pomagacie tym. Um, no i po prostu dzięki wam chce nam się dalej działać, także no dzięki i zapraszam do oglądania. Mocno, mocno, mocno. Mocno, mocno. Jeszcze jedno sam, jeszcze jedno sam co najmniej. Mocno, dawaj, dawaj, jeszcze, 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 dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, sam, sam. Nic, nic ci nie pomogłem, nic ci nie pomogłem, dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj. Zajebiście.
Pan trener?
Dobrze, dobrze. Pierwszy raz robię to ćwiczenie. Zajebiście wchodzi. Podoba mi się.
No to się cieszę.
No.
Dawaj.
Dobra, na dziesięć. Na dziesięć było, ale...
Psycho. Ale lekko, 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 lekko cię.
Ale masz dupcie wypiętą.
Lekko cię wjechało, no. Plan jakiś przekaz?
No to tak robić sery. Eee, dzisiaj dobry trening. No co, dobry trening, no i chuj.
No dobrze, dobrze, cieszę się dla
Czekaj, pokaż co ma samochód.
<laughs>
Ale mi się tak rozciągnęła koszulka trochę. Czekaj, no dobra. No.
Siemanko, ogólnie jesteśmy tutaj z Maślaną.
Zostawiajcie suba na kanale Walko, raz, dwa, trzy.
<laughs> Dzięki bardzo.
I komentarze. <laughs> No kurwa, nie, nie, nie byłem w sensie.
My jesteśmy już po treningu, jak widzieliście, spotkaliśmy przed chwilą Maślanę. Jeśli to oglądasz, chociaż no nie wiem, powiedział, że wbije, ale pozdro i dzięki bardzo.
Jak to oglądasz, to pozdro.
<laughs> Trochę, trochę się zestresowałem, jak zgadaliśmy z Maślaną, ale no, no cóż, no tak wyszło. Ale dzięki jeszcze raz i sorry, że ci przeszkodziliśmy w treningu. I pozdro, nie? I co powiesz, Leon, jak ci się dzisiaj trenował?
Dzisiaj spoko, pierwszy raz robiłem ćwiczenie na górę klaty, to od dołu. Szczerze zajebiste. Mega mi się podobało.
Nie no, tak, tak mi się ręka, taką mam zmęczoną rękę po tym treningu, że zaraz tej kamery nie utrzymam. Jak widzicie, wracamy sobie przez nasz piękny Poznań do domu. Mam dla was takie, takie małe przemyślenie na dzisiaj. Oczywiście bez obrazy dla wszystkich dobrych kobiet. To nie ma ogólnie na celu nikogo obrazić, tak? Z własnych doświadczeń stwierdzam, że kobiety niestety w większości tylko zatrzymują nas, nas w rozwoju, więc najlepiej po prostu <laughs> zostać gejem. Najlepiej po prostu się skupić na sobie. Kurwa, zdążę tych światła, czy nie? Dobra. My wracamy do domku właśnie, jest piętnasta dwadzieścia. Troszkę korki, ale to jest klasyczek oczywiście. Odwożę Leonka do domu, ja sobie wjeżdżam, robię sobie oczywiście indyk z ryżem. Tak jak wcześniej mówiłem już, jak byliśmy w Lidlu, wyrzucam teraz nabiał z diety, bo wydaje mi się, że może on u mnie powodować właśnie troszkę trądzik i, i też, no nie ukrywam, że czasami były problemy z żołądkiem. Trochę, trochę słabo ogólnie, bo no nie będę mógł na przykład sobie owsianki na mleku zrobić, a jednak fajnie się tą owsianką dobijało zawsze wieczorem kalorie, no ale to najwyżej będę sobie robił na wodzie, ale, no ale to zobaczymy.
Dzisiaj ogólnie zajebisty trening. W końcu sobie zwiększyłem ciężar na ławie, bo zawsze robiłem setką główną serię. I już tam robiłem na, na dziesięć. I dzisiaj robiłem sobie seryjki sto dziesięć kilo i tam chyba na siedem albo na sześć poszły dwie serie, także, także fajnie.
Dzisiaj ogólnie jak to nagrywamy jest czwartek, czternastego listopada. Nie wiem, kiedy w sumie to wrzucę. Chciałbym to wrzucić w ten sam dzień dzisiaj, ale no nie wiem, wrócę do domu, zobaczymy. No, chciałem nagrać jeszcze vloga w sumie w piątek, czyli jutro, z nóg, jak będziemy robić nogi. Ty jutro też zrobisz ze mną nogi.
Mhm.
Więc zrobimy sobie trening nóg, bo nie było jeszcze treningu nóg i by się przydało nagrać. W sobotę też chcieliśmy sobie nagrać vloga, bo wtedy chyba będzie większa ekipa. Max Bona chciał z nami zrobić, pewnie jeszcze Witek będzie, może Goofy się już wyleczy, kurwa, bo Goofy jest chory, dlatego też go dzisiaj nie było. W sumie jeszcze dla mnie to jest fajne, że my jakby nagrywamy po prostu takie nasze, wiesz, codzienne życie. Tak wygląda nasz praktycznie każdy dzień, no. Nie zawsze też, nie zawsze jedziemy razem na siłkę, no ale tak to po prostu wygląda i tyle.
No, no, no.
Fajnie, że to, komuś się to podoba, nie? To jest najważniejsze.
Mnie to zaskoczyło, że tyle ludzi to ogląda.
No.
Spoko, i tyle ludzi pisze, wiecie, jakiś tam pozytywny jest feedback, pozytywny odbiór jest z tych vlogów, zajebiście tak.
Ogólnie, no, jeśli kogoś zainspirowaliśmy do treningów albo zainspirujemy, to też jest dla nas taki mm, komplement. I fajnie, fajnie. Mam, mam nadzieję, że będzie to iść do przodu. Maślana mówił, że na dziesięć ka subów jakiś kolab możemy zrobić, także no mam nadzieję, że się kurwa uda kiedyś normalnie będzie trening z Maślaną, człowieku.
No to by było mocne, nie?
Wstaliśmy dzisiaj o dwunastej, spędziliśmy sobie razem dzień. Właśnie odwiozłem Leona pod dom, a wy sobie nadróbcie zaległości na YouTubie, jeśli jeszcze nie ogląda-, nie oglądaliście wszystkich odcinków i co? My teraz spadamy zjeść jakiś obiadek.
Tak jest.
I mam nadzieję, że wam się podobał dzisiejszy odcinek. Dzięki bardzo za oglądanie. Czekajcie na następne odcinki i trzymajcie się.
Na razie.